Tak, też pomyślałam, że o Boże, że to, to wcale nie jest, że to, że to trochę jest.
Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa na briefingu prasowym ministra rolnictwa i rozwoju wsi Roberta Telusa. Pan minister powie dzisiaj o ważnych decyzjach, które wczoraj zostały podjęte w Sejmie. Panie ministrze, bardzo proszę o informację.
Dziękuję bardzo. Dziękuję Państwu za przybycie na konferencję prasową. Bardzo się cieszę, że tak duże zainteresowanie jest sprawami rolniczymi. To naprawdę jest dobra, dobra, dobra jaskółka na przyszłość. Wczoraj, jak wiecie, było posiedzenie Sejmu jednodniowe, ale poświęcone tylko sprawom rolnictwa i zostały uchwalone trzy ważne ustawy. Jeden, jedna ustawa Fundusz Ochrony Rolnictwa. Jak Państwo widzicie, ustawa, która była oczekiwana przez rolników przez wiele lat, bo tak naprawdę, jeżeli chodzi o ten Fundusz Ochrony Środowiska, Ochrony Rolnictwa, to jest ustawa, która związki zawodowe, to szczególnie Solidarność Rolników Indywidualnych, ale różne związki apelowały o tę ustawę bardzo, bardzo długo. Jak wiecie Państwo, że są takie procedery dosyć często w Polsce, że rolnik sprzedaje swoje płody, za które nie jest płacone, bo albo firma upada, albo jest, bardzo często się zdarza, że to jest firma podstawiona, czy, czy firma, która powstaje tylko po to, żeby odebrać płody i nie zapłacić. I wtedy rolnik na tym na, tracił, bo nawet jak jest lista, gdzie jest syndyk upadłości, płaci, to rolnik jest bardzo głęboko na tej liście i nie dostaje tych, tych środków, dlatego ten fundusz ochrony rolnictwa jest powołany. On jest takim początkiem jakby dobrej drogi, bo ja myślę, że ten fundusz się będzie rozwijał. Na tą chwilę sto pięćdziesiąt milionów złotych, sto pięćdziesiąt milionów złotych. A ja widzę, że ma, ja mam rozpisane, to ja w tej, w tej, w tej chwili powiem o tych fundusz, o tych ustawach, które były. Druga ustawa to nowelizacja ustawy o zwrocie akcyzy zawierająca w cenie, w cenie, zawartej w cenie paliwa. I trzecia nowelizacja ustawy o gospodarowaniu nieruchomości rolnymi Skarbu Państwa oraz prawa budowlanego. I teraz wracamy do Funduszu Ochrony Rolnictwa. Jak widzicie Państwo, sto pięćdziesiąt z budżetu państwa, z budżetu państwa sto pięćdziesiąt milionów i zero, jeden, zero, sto dwadzieścia pięć procent od podmiotów skupowych. Tutaj, jak wiecie, w pierwszej wersji było tej ustawy w projekcie było zero dwadzieścia pięć. Tu obniżyliśmy o połowę w negocjacjach z, z firmami skupującymi. Firmy uważały, że, że zero dwadzieścia pięć to jest no, ciężar dla nich dosyć duży, dlatego tutaj są wynegocjowana stawka o połowę, ale też dołożyliśmy pięćdziesiąt milionów z budżetu państwa. Tak jak powiedziałem, jest to ustawa oczekiwana, ważna ustawa, chroniąca rolników, bo wiecie Państwo, że bardzo często rolnik jest tym najsłabszym ogniwem, bo nie ma prawników, nie ma ludzi, którzy się zajmują, żeby ściągać te pieniądze. Bardzo często bywało tak w, w Polsce, że rolnik poddawał się, nie walczył o te swoje środki. Tu będzie miał możliwość wypłaty tych środków z, z tego funduszu, a Krajowy Ośrodek Wsparcia Rolnictwa, który jest silny, który ma prawników, będzie wtedy z tą firmą się sądził. Kolejna ustawa, nowelizacja ustawy o zwrocie akcyzy zawartej w cenie paliwa rolniczego, wprowadzenie limitu zużywanego oleju napędowego dla producentów świń. I tutaj, jak widzicie Państwo, czterdzieści litrów, czterdzieści litrów, do, cztery litry do sztuki, tak? Dla producentów owiec, kóz i koni. O, jest, no dobrze, teraz dopiero zrozumiałem. Dla producentów owiec, kóz i koni czterdzieści litrów na D J P, to wiecie, to na jednostka duża i do tego jest czterdzieści litrów. Zwiększenie stawki zwrotu kosztu, kosztów zakupu oleju napędowego zakupionego w okresie od pierwszego lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego do końca lipca dwa tysiące dwudziestego trzeciego do pozostających w dyspozycji producenta rolnego limitu na drugi nabór wniosków do dwóch złotych litru, dwóch złotych za litr oleju napędowego. Tutaj, jak Państwo wiecie, prawo unijne pozwala nam na tą chwilę złoty czterdzieści sześć, a te zero pięćdziesiąt cztery grosze to jest dodatkowa rzecz, którą wystąp-, wystąpimy do Unii Europejskiej o nowe, o notyfikację tej, tej, tej ustawy, ale mamy, mamy nadzieję, że tutaj pójdzie dosyć szybko, żeby to wprowadzić tak, jak tutaj zapisaliśmy. I to też jest, drodzy Państwo, ustawa, która y, oczekiwana przez rolników, ale to jest jeden z tych konkretów Kaczyńskiego, które ogłosiliśmy na konferencji, na naszej konwencji y, rolnej i, i to jest y, realizowane tutaj. Y, Duża rola w tym również pana premiera Mateusza Morawieckiego, żeby to było dwa złote, żebyśmy poszli dalej. Ja tutaj też chcę jedną rzecz, bo tu dużo wczoraj padło takich, no jak zwykle zresztą w, w dyskusji tej na, w sali plenarnej, dużo takich ataków. No to chyba jest w jakimś stopniu też zrozumiałe, że opozycja będzie zawsze atakować, ale jedna z pań posłanek mówiła o tym, że, że gdy paliwo kosztowało, za ich czasów, gdy było paliwo dużo tańsze, to ten zwrot był też, to ten zwrot również był. No to chcę przypomnieć, że po sześć złotych za rządów Platformy Obywatelskiej i Polskiego Stronnictwa Ludowego już paliwo było, jeżeli chodzi o olej napędowy, to on już tam dochodził do, do sześciu złotych i wtedy zwrot był zero osiemdziesiąt pięć groszy. Teraz będzie dwa złote. No to jest taka różnica, drodzy Państwo. Było zero osiemdziesiąt pięć, będzie dwa złote.
Kolejna rzecz, jeżeli chodzi o ustawy, nowelizacja ustawy o gospodarowaniu, gospodarowaniu nieruchomościami rolnymi Skarbu Państwa oraz prawa budowlanego. Tutaj mamy nadwyżkę z zasobu własności rolnej Skarbu Państwa czterysta czterdzieści pięć milionów złotych. Chcemy to przeznaczyć oczywiście na pomoc, na stabilizację na rynku zbóż, tak żeby to nie wracało do budżetu państwa, tylko żeby to było wykorzystane w tej kwestii, której chyba wiecie Państwo, że w tej chwili jest bardzo ważna. Także te czterysta czterdzieści pięć milionów będzie przeznaczone na pomoc w rynku zbóż. I oczywiście prawo budowlane, to te, też obietnica nasza, którą złożyliśmy, ale obietnica, która jest w tej chwili bardzo potrzebna, to znaczy budowa silosów do dwustu pięćdziesięciu metrów sześciennych bez pozwolenia na budowę, jak również magazynów płaskich do trzystu metrów kwadratowych, do trzystu metrów kwadratowych też bez pozwolenia na budowę. No i tutaj, drodzy Państwo, dopłaty do nawozów. Chcę jeszcze raz powiedzieć o tej kwestii, bo też dużo padało tych słów wczoraj na sali plenarnej. Jak wiecie, jesteśmy jedynym krajem, który w Europie pomaga swoim rolnikom, jeżeli chodzi o zakup nawozów przy tej trudnej sytuacji wojennej, bo to trzeba jasno powiedzieć, wtedy, gdy gaz bardzo mocno drożał, to wtedy też i, i cena nawozów była bardzo mocno rosła. I wtedy w zeszłym roku pomogliśmy kwotą dwa miliardy sześćdziesiąt dwa, dwa miliardy sześć, dwa przecinek sześć miliarda, tak będzie lepiej. W zeszłym roku, w tym roku ta pomoc jest przy, przygotowana dużo wyższa, do cztery i siedem miliarda złotych. Wielka pomoc, gdybyśmy nawet porównali to do innych pomocy, które były wcześniej, to drodzy Państwo, pamiętacie, jak była susza w dwa tysiące piętnastym roku. Wtedy pomoc była mocno ogłaszana i ona dobrze, że była, żeby było jasne, ale to była czterysta milionów pomoc. Tutaj mówimy o czterech miliardach, ponad czterech miliardach, w sumie to jest pomoc, gdy sumujemy wszystko, to jest pomoc już, już ponad dziesięć miliardów złotych. No i tutaj też jest jeszcze jedna rzecz, bo tych fake newsów, które się gdzieś tam pojawiają w eterze, jest bardzo dużo. Niektórzy budują swoją siłę tą polityczną, partyjną na fake newsach. Ja się z tym nie zgadzam, ja chcę to prostować i, i drodzy Państwo, też tutaj, jeżeli chodzi o sprzedaż ziemi rolnej cudzoziemcom, drodzy Państwo, w dwa tysiące ósmym, dwa tysiące piętnastym sprzedano sześćset dziewięćdziesiąt pięć hektarów cudzoziemcom z, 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 z ziemi tej rolnej, z budżetu państwa, to znaczy tej z zasobów państwowych. W dwa tysiące szesnastym, dwa tysiące dwudziestym drugim trzysta osiemdziesiąt, o połowę mniej, ale tutaj jest ciekawo, ciekawa rzecz inna, to znaczy ta średnia sprzedanej ziemi. W tamtych czasach była to ponad dwanaście hektarów, w tej chwili hektar pięćdziesiąt. No to jest też ważne, dlatego że te, tutaj widać, że to są sprzedawane małe działki, a nie wielkie działki. Tam też była podawana ta liczba Kwot, znaczy liczba hektarów sprzedanych cudzoziemcom w tych, w, teraz w, w latach, kiedy my mamy odpowiedzialność za Polskę, tam było około pięciu hektarów, dokładnie pięćdziesiąt pięć tysięcy hektarów, ale to, drodzy Państwo, jest sprzedaż między obywatelami, tutaj to jest sprzedaż obywatel obywat-, obywatelowi, no i to jest jakby ruch, ten sprzedaż, obrót ziemią prywatny. Za czasów Platformy Obywatelskiej też taka sprzedaż była, tam było siedem tysięcy, a Najwyższa Izba Kontroli pokazała, że, że tam była zaniżana, bardzo zaniżana wielkość tej sprzedaży. Ale tutaj chodzi o, przede wszystkim o tym, co my decydujemy jako państwo, o sprzedaż ziemi tej, co powiedziałem, ziemi z zasobów państw, państwowych. To ta sprzedaż, jak Państwu powiedziałem, jest o połowę niższa i, i ta średnia jest dużo niższa. No i kolejny taki fake news, który był po, po, podawany, może no, informacja, która była podawana, spadek pogłowia trzody chlewnej. Drodzy Państwo, w dwa tysiące siódmym, dwa tysiące piętnastym spadek o sześć i pół miliona sztuk, z osiemnastu milionów do jedenastu i sześć dziesiątych miliona sztuk. To jest o trzydzieści sześć procent. Za czasów, gdy my mamy odpowiedzialność dwa tysiące szesnasty dwa tysiące dwudziesty drugi, ten spadek jest o, o milion dwieście i to jest spadek o jedenaście procent. Drodzy Państwo, no ale tu jeszcze musimy zwrócić uwagę na bardzo ważną rzecz. Spadek stad oczywiście i spadek w momencie, gdy jest to, gdy działa A S F, gdy, gdy działa, gdy szaleje A S F. Przecież wiecie o tym, że to jest choroba bardzo ważna i bardzo no, zmniejszająca stada ze względu na to, że jest to bardzo groźna choroba. Ale my nawet w tej, w tej, w tym momencie, gdy, gdy walczymy z A S F-em, to ten spadek jest o wiele, wiele mniejszy niż był, niż był wcześniej. Kolejna rzecz, no chcemy też powiedzieć, że bardzo, jeżeli chodzi o pomoc, o wsparcie tych gospodarstw trzedziarskich, no to od, cały czas tutaj walczymy i, i wspomaga, wspomagamy. I jak wiecie, i to jest informacja, którą chciałbym też w jakiś sposób sprostować, bo ostatnio podałem, że podpisałem rozporządzenie, które daje możliwość każdemu rolnikowi utrzymanie na chów własny, na użytek własny chowu trzody chlewnej i tam podałem do dziesięciu sztuk, ale to było jeszcze przed podpisaniem rozporządzenia, później jeszcze nad tym pracowaliśmy, nie ma ograniczeń, jeżeli chodzi o sztuki, tu tylko jest ograniczenie, że ma być to na chów własny, na użytek własny, przepraszam, chów na użytek własny, to co to znaczy? Że jeżeli ktoś ma dużą rodzinę i zje, przepraszam, skonsumuje trzy sztuki, to może mieć trzy sztuki, a jeżeli siedem, to będzie miał siedem. To jest tylko warunek taki, że nie może wprowadzić do obrotu. I tu jest jakby uwarunkowane bardzo mocno, to będzie pod kontrolą inspekcji weterynaryjnej, żeby właśnie nie wprowadzać. Nawet jeżeli mówimy o prosiętach, że będzie mógł przemieszczać, to też jest określone, że w granicach gminy lub w sąsiednich gminach i też pod nadzorem inspekcji tej weterynaryjnej, ale również dla rolnika, który nie wprowadza do obrotu. To jest też bardzo ważne. Nie wprowadza do obrotu. To znaczy, jeżeli też chce prowadzić hodowlę czy chów na własny użytek. No i oczywiście kontynuacja programu Locha Plus. Drodzy Państwo, tutaj y, chciałbym tylko powiedzieć, że na ten temat rozmawiamy. To jeszcze nie jest jakby zapowiedź, że na pewno będzie ten program, ale pracujemy nad tym programem, żeby go wznowić, żeby ten, żeby ten program dalej funkcjonował. Mam nadzieję, że też mi się uda tą y, program wprowadzić, ale to y, ogłoszę Państwu na kolejnej konferencji prasowej, jeżeli się tak uda. Dziękuję bardzo.
Panu ministrowi, jeżeli macie Państwo pytania, proszę o podchodzenie do mikrofonu i zadawanie pytań.
Dzień dobry, Damian Stanisławski, T V P Info. Panie ministrze, chciałbym zapytać o program wsparcia dla rolnictwa, czyli F O R. sto pięćdziesiąt milionów złotych to jest wsparcie w tym roku. Czy wsparcie w kolejnych latach z budżetu państwa również będzie i kiedy można uznać taki punkt skupu za upadły? No bo to jest tutaj kwestia kluczowa.
No na tą chwilę mamy zapisane, że to będzie, gdy będzie decyzja sądu, że jest, że jest upadłość, ale też nad tym pracujemy, żeby to przyspieszyć, to znaczy, żeby to było w momencie, gdy już wejdzie do firmy, uciekł mi nazwa, komornik, przepraszam Państwa, <laughs> gdy wejdzie komornik. Chcemy tutaj też to przyspieszyć. To, tak jak powiedziałem, to jest taki program, znaczy ustawa, która weszła, ale my będziemy jeszcze ją na pewno udoskonalać. Jeżeli Pan mówi o środki, to też oczywiście, że jeżeli by brakło tych środków, będziemy musieli dołożyć z budżetu państwa, to jest normalna rzecz. Ja bym chciał, żeby kiedyś ten, ten fundusz pracował już sam, to znaczy tak jak są inne fundusze, ale na dzień dzisiejszy na pewno będzie wspierany z budżetu państwa, dlatego że chcemy, żeby to ruszyło. Chcieliśmy zrobić ten pierwszy krok, no bo chcemy um, uruchomić. Jak się uruchomi, na pewno będzie to później działało.
O kwocie już na przyszły rok.
Nie, dziś nie mówimy, dziś mówimy o stu pięćdziesięciu milionach w tej chwili.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Proszę następną redakcję.
Dzień dobry, Agnieszka Witkowicz, Telewizja Polsat. Mam dwa pytania. Pierwsze dotyczące zwrotu akcyzy do paliwa rolnego. Mówił pan, że tutaj na część tego zwrotu potrzebna jest zgoda Brukseli. Rozumiem, mhm. że tej zgody jeszcze nie ma. Państwo wystąpili. Kiedy tej zgody można się spodziewać i kiedy te zwroty mogłyby ruszyć w takiej kwocie, o jakiej mówimy? I drugie pytanie, kiedy ruszą dopłaty dla tych, którzy sprzedadzą zboże, opróżniając magazyny? Rolnicy skarżą się, że w tej chwili cena to jest około siedemset złotych. Czekają na te dopłaty, mówią, że czekają jak na zbawienie. Tu też, rozumiem, potrzebna jest zgoda Brukseli. Kiedy faktycznie rolnicy mogą dostać te pieniądze? Dziękuję.
Jeżeli, pierwsze pytanie, jeżeli chodzi o, o tą Zwrot akcyzy, oczywiście to do notyfikacji musimy wysłać po uchwaleniu ustawy, tak to działa. I mam nadzieję, że to będzie szybko i mam nadzieję, że tak będzie, jak tutaj zapisaliśmy, że w tej drugiej transzy, którą zawsze rolnicy składają, że tu już będziemy mogli dać to po dwa złote i mam nadzieję, że to się, że to się spełni. Drugie pytanie, tutaj prosiłbym też taką, panie redaktor, o to, żeby nawet w pytaniu podawać no, prawdziwą informację, bo y, chyba że nie mówi pani o pszenicy, bo jeżeli pani mówi o pszenicy, to siedemset złotych dzięki Bogu jeszcze nie jest w Polsce. W tej chwili w Polsce jest w granicach tam dziewięćset złotych, osiemset pięćdziesiąt, nawet tysiąc, nawet tysiąc siedemdziesiąt bliżej portu czy w porcie. To jest taka różnica, nie siedemset. Chyba że pani mówi o owsie, no to możemy tutaj tak mówić, ale to też bym prosił o tym, bo mówienie takiej informacji, ja przepraszam, bo ja nie chcę pani tutaj jakby krytykować, tylko bardziej chciałbym prostować pewne rzeczy, bo też słyszałem od jednego z redaktorów wczoraj, że to jest sześćset złotych. No, drodzy Państwo, jeżeli puszczamy taką informację, to też nakręcamy pewną taką spiralę obniżania cen. Nie, w tej chwili cena jest od osiemset pięćdziesiąt, mówimy o paszowej, konsumpcyjna nawet tysiąc sto.
Ale kiedy będą te dopłaty faktycznie, kiedy rolnicy je dostaną, bo oni i tak na nie czekają, nawet jak jest osiemset złotych czy osiemset pięćdziesiąt, to rolnicy czekają na te dopłaty, tak?
Tak, już mówię. Jeżeli mówimy... Tak jest, tak jest, odpowiem. Tak. Odpowiem, pani redaktor, oczywiście, jak pani wie, już wnioski można składać i to już jest notyfikowane, tu już jest zgoda.
Ale kiedy dostaną pieniądze?
Jak jest określone dokładnie, do kiedy będą składane wnioski, chyba jest do piętnastego czerwca, po piętnastego czerwca będzie wypłacane, także to, to i to już jest notyfikowane, to, notyfikowane, tu już mamy zgody, także już wnioski są przyjmowane, także tutaj już pani będą, będą tak, myślę, że tak, myślę, że tak.
Czyli po piętnastego czerwca mogą się rolnicy spodziewać wypłat, czy ja dobrze rozumiem? Bo wczoraj dzwoniliśmy do, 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 do właśnie jakby pytaliśmy o to i, i terminy były na przykład wrzesień, dlatego...
Pani redaktor, nie, to jeżeli mówimy o tych kolejnych pomocach, to może tak jest, ale jeżeli mówimy o tej pomocy, która już są zbierane wnioski, to będzie wcześniej.
Mhm.
Tylko że ja bym chciał być precyzyjny i umówmy się, tak, umówmy się, pani redaktor, umówmy się, pani redaktor, żebym ja tutaj był też precyzyjny, bo na, nalegam, żeby mówić prawdę, to umówmy się na, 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 na nagranie, ja to dokładnie sprawdzę, żeby to pani powiedzieć, żeby tutaj też być precyzyjnym, bo nie chciałbym wprowadzić w błąd pani, a przede wszystkim tych, którzy nas oglądają w tej chwili.
Czyli po piętnastego czerwca można się spodziewać, rolnicy mogą się spodziewać pieniędzy. Mhm.
Dziękuję bardzo.
Tomasz Węska, Radio Tok F M. Dwa pytania, jeśli wolno. Jedno dotyczy wciąż skupu. Jeżeli apeluje pan raz po raz o, o to, żeby zboże odsprzedawać, to skąd te apele? Skoro jest tak dobra stawka, skoro są tak dobre warunki, dlaczego rolnicy tego zboża nie sprzedają? Tutaj pojawiają się zarzuty, że tylko gospodarstwa do trzystu hektarów mogą liczyć na dopłaty, więc to też jest, jak rozumiem, dla części jakiś problem. I druga rzecz, chodzi o importerów zbóż, którzy no, oskarżają tutaj państwo o blokowanie wwozu zbóż na granicy polsko-ukraińskiej. Pan w weekend mówił o luce czy o dziurze w, w tym unijnym rozporządzeniu, które pozwala na wwóz zbóż, na którego umowy wwozu zostały zawarte przed wejściem w życie tego rozporządzenia. Co pan na to odpowie, bo wiem, że część przedsiębiorców grozi po prostu pozwami zbiorowymi i będzie prawdopodobnie domagało się odszkodowania.
Panie redaktorze, no oczywiście, jeżeli pani, zacznę od tego drugiego pytania, jeżeli pan mówi o tym rozporządzeniu, które weszło unijnym w drugim, jest tam zapis taki, że jeżeli były podpisane kontrakty wcześniej, przed wejściem w życie, to mogą te kontrakty być zrealizowane. Ja nie słyszałem o protestach firm, ale jeżeli takie protesty są, że to zboże ma utrudnienie, utrudniony wjazd, to powiem szczerze, ja się z tego cieszę. To znaczy mi na tym zależy, żeby to zboże, żeby to zboże, żeby to, no, jeżeli łamiemy prawo, panie redaktorze, dla dobra rolników i dla dobra, pra, dla dobra państwa polskiego, no to, ale ja tam nie widzę, żeby tam było łamane prawo.
Bo wówczas łamie prawo.
Ja nie widzę tego. To jest pierwsze pytanie, a drugie, znaczy to było to, to drugie pytanie, a pierwsze pytanie było...
No, część rolników nie odsprzedaje zboża i pytanie dlaczego?
A, spra- sprawę sprzedaży zboża. No oczywiście ten ruch na skupie jest coraz większy. Gdy zrobiliśmy monitoring wczoraj, to gdy zrobiliśmy wczoraj monitoring, to jeżeli chodzi o stany magazynowe u rolników, to jest to około czterdzieści procent, że zostało sprzedane już zboża. Mówimy o tym monitoringu, który prowadził jeszcze pre, premier Henryk Kowalczyk. To było luty, pod koniec lutego i teraz myśmy zrobili wczoraj. To około czterdzieści procent już tego zostało sprzedane i to jest dobra informacja. To jest dobra informacja, jeżeli tak jest, że, że to czterdzieści, tylko to jest szacunkowo, żeby było jasne, nie? Że to nie jest tak dokładnie, bo tu nie mamy takich danych dokładnych, ale szacunkowo, że czterdzieści procent, to znaczy, że ten ruch jest. No ja bym chciał, żeby był szybszy, bo wiecie Państwo, że obiecałem, że to, że to zboże będzie sprzedane szybciej. Ale no tutaj skąd się bierze ta jeszcze może tak mniejszy ruch u rolników? Ja myślę, że rolnicy ciągle, jeżeli nawet widzą datę, że tam jest piętnastego czerwca, bo tam jest piętnastego czerwca, jeżeli widzą, że jeszcze mają trochę czasu, to jeszcze liczą może na to, że na Matifie, to znaczy, że w Paryżu na giełdzie cena wzrośnie, to za to wzrosła, wzrosłaby też i w Polsce, bo dopłata będzie stała, bo dopłata tutaj jest już określona. I myślę, że to z tego wynika. I ja bym na, zachęcał rolników, żeby sprzedawać jak najszybciej, żeby opróżniać magazyn. Nikt dzisiaj nie może zagwarantować, że ta cena będzie rosła, czy będzie spadać na, na giełdzie w Paryżu. To myślę, że nie ma w tej chwili mądrego takiego analityka, który by powiedział, czy będzie rosła, czy będzie spadała. Ja tego nie wiem i na pewno się nie podejmę takiej analizy.
A ten próg trzystu hektarów nie stanowi tu jakiejś przeszkody?
Nie, oczywiście, że nie. Panie redaktorze, drodzy Państwo, dobrze, że Pan pyta o to, bo to jest bardzo ważne. Do trzystu hektarów w Polsce mamy dziewięćdziesiąt siedem gospodarstw procentowo. dziewięćdziesiąt siedem procent gospodarstw. Także no tutaj te nawet trzy procent, gdyby było tych większych, no to tutaj też nie. Ale dopłata też, oni dostają tą dopłatę, bo do trzystu dostają wszyscy. Także nawet gdyby tak było, panie redaktorze, do, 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 do tych trzystu by sprzedali, żeby dopłatę dostać. Także na pewno nie jest to ten powód. To, bo pan pyta mnie, jaki jest powód. Ja powiem szczerze, chciałbym znać odpowiedź, jaki jest powód. Tej odpowiedzi nie mam, nie, nie znam tej odpowiedzi. Chciałbym też, próbujemy z, w jakiś sposób sondować rolników, co się dzieje, dlaczego, dlaczego nie sprzedają. No to są odpowiedzi różne. Niektórzy mówią, że no, ich firma nie skupuje, bo, bo rolnicy mają też swoje przyzwyczajenia, że mają swoją firmę. Swoja fir- jego firma zawsze skupowała. Dziś jego firma ma jakiś tam postój, nie, nie skupuje. To są różne powody, tutaj mi trudno, ale zachęcam rolników, żeby to sprzedawać. Dziękuję.
Dzień dobry, Karolina Wasilewska, T V N dwadzieścia cztery. Panie ministrze, O P Z Z Rolników i Organizacji Rolniczych poinformowało nas, że w Ministerstwie Rolnictwa o dziesiątej trzydzieści rozpoczął się sztab kryzysowy. Czy takie spotkanie było, czy do niego doszło, czego dotyczyło sztab kryzysowy rolników?
Znaczy, myślę, że pani pyta o spotkanie, które się tutaj sukcesywnie odbywa, prowadzone przez pana przewodniczącego Izdebskiego i to, są, to jest taki ich zespół, który, który się tutaj odbywa i tak odbywa się taki zespół dzisiaj. Na tym zespole jest pani minister Gębicka i pan minister Janusz Kowalski, prowadzą ten zespół. Ja nie wiem, czy się zakończył, chyba się nie zakończył. Ja miałem tam nawet wejść, ale czasu mi troszkę brakuje, ale myślę, że ten zespół jeszcze trwa. Także oczywiście sytuację rolnictwa, on, on jest ciągle, my, my się spotykamy, my się z rolnikami spotykamy z, przynajmniej raz w tygodniu.
Konkretnie.
To nie jest tak, że się nie spotkamy. Dzisiaj miałem to spotkanie z Solidarnością Rolników Indywidualnych. Również miałem zdalne spotkanie z Solidarnością Rolników Indywidualnych z przewodniczącym tu w, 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 w ministerstwie, ale również miałem zdalne z województwem łódzkim, z, z Radą.
Jesteście zadowoleni, panie ministrze?
Panie redaktor, czy zadowoleni? To znaczy tak, usłyszałem trochę pochwał za to wczorajsze, za te wczorajsze ustawy. To było miłe, ale oczywiście niepokoje też są. To, panie redaktor, no gdyby, gdyby ktoś dzisiaj w Polsce powiedział, że jest idealnie, no to proszę mi uwierzyć, że to jest kłamca. Nie jest idealnie, wiemy, że jest trudno, wiemy, że, że, musimy, że musimy walczyć i walczymy. To, to ja, ja nie, nie spodziewam się, panie redaktor, że, że my, my rolnicy będą dzisiaj bić brawo, że jest, że jest tak dobrze. Nie, ale razem walczymy. Ja, ja bardzo dziękuję tym rolnikom, którzy podchodzą do tej sprawy bardzo merytorycznie. Powiem coś może daleko idącego, ale chcę, żebyście to państwo usłyszeli. Lepiej mi się rozmawia o tych ciężkich sprawach z rolnikami niż z politykami. Wczorajsza debata w Sejmie mnie zasmuciła. Naprawdę mnie zasmuciła. Szybciej się zbudowało koalicję pięciu państw przygranicznych i politycznie różnych, bardzo różnych, niż koalicję w Polsce polityków, żeby popierać, żeby popierać albo wspierać polskie rolnictwo. Nie ministra Telusa. Oni nie muszą wspierać ministra Telusa, czy nawet rządu nie muszą wspierać, ale wspierać polskie rolnictwo. To wczorajsze bieganie ze świnkami, ze świnkami pluszowymi po Sejmie, powiem tak delikatnie, żeby nikogo nie urazić, bo, bo to nie w tym rzecz, żeby kogokolwiek urazić, ale było, moim zdaniem to było no, bardziej, bardziej kabaretowe, a nie, a nie podchodzenie do poważnie do, do, do tej sprawy. Przepraszam Państwa, ja szczególnie z tymi, tych, przepraszam, co biegali z tymi świnkami, ale dla mnie to jest no, delikatnie niepoważne.
Panie ministrze, jeszcze chciałam zapytać, czy udało się, udało się panu ustalić listę tych firm, które importowały zboże z Ukrainy i w jakim celu to ma być, w jakim celu chciałby pan taką listę opublikować, czy nie wiem, jakoś ukarać te firmy, o co chodzi?
Bardzo, po raz pierwszy takie pytanie padło i, i dziękuję, bo zazwyczaj redaktorzy naciskają mnie, że obiecał pan, nie opublikuje pan te listy, powinien pan opublikować, a pani po raz pierwszy zadała w drugą stronę. Też się nad tym zastanawiam. Po pierwsze jest sprawa prawna, czy mogę opublikować. I tutaj wysłałem zapytanie do dwóch kancelarii prawnych, żeby, da, żebym miał odpowiedź, czy, czy to jest prawna rzecz, bo to jest dla mnie też ważne, drodzy Państwo, żebym tutaj no, nie zrobił czegoś niezgodnego z prawem. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, właśnie ta, ta, ta o której pani mówi. Jeżeli te firmy, a tak je było, sprowadzały zgodnie z prawem, no to jest takie troszeczkę linczowanie firm, które działały zgodnym prawem. Ja bardziej bym chciał w innym kierunku iść, że rolnicy mają prawo wiedzieć o tym, jakie firmy sprowadzały, bo, bo nie do końca jest to moralne, nie, nie, nie niezgodne z prawem, ale nie do końca jest to moralne, że firma sprowadzała zboże z Ukrainy tańsze, a paszę sprzedawała polskiemu rolnikowi. To, tu bardziej pochodzi o tą sprawę. Ale bardzo pani dziękuję za taki rozsądny głos, że właśnie zastanawia, taki zastanawiający się, jaki jest cel te, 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 tej listy. No na pewno, na pewno musi być to mocno rozważone, tak jak powiedziałem, i pod względem prawnym, i pod względem celowości, bo ja bym nie chciał też, drodzy Państwo, też chcę jedną rzecz powiedzieć. Tu z jednej strony wiem i, i tutaj uważam, że rolnicy powinni wiedzieć, ale z drugiej strony te firmy dalej w, w Polsce pracują, one dalej to zboże wywożą z Polski. I dzisiaj robienie takiego linczu d- dla tych firm dla mnie osobiście nie jest do końca fair, ale to jest jakby inna rzecz. Ale dziękuję pani, naprawdę.
Jeszcze chciałam zapytać o fundusz oddłużenia rolnictwa, bo ze strony rolników z kolei słyszymy takie zarzuty, że to są pieniądze, które oni sami wpłacają, że to jest trochę taki propagandowy zabieg ze strony rządzących.
Mówimy nie o oddłużeniu, tylko o naszym funduszu gwarancyjnym.
Tak.
No panie redaktor, jeżeli sto pięćdziesiąt milionów to jest duża większość funduszu bez budżetu państwa, a naprawdę ułamek zero przecinek sto dwadzieścia pięć, ułamek będzie od, pochodził od firm. No oczywiście, że firmy mówią, że to przerzucą na rolników, ale to jest tak, nie, tak niewielka kwota, proszę sobie policzyć, ile to jest od stu tysięcy złotych, to jest tak niewielka kwota, że to naprawdę myślę, że nie powinniśmy, nie powinniśmy na ten temat, no ten wkład powinien być również od, od tych firm. Przede wszystkim powinien być od tych firm, nie od rolników, bo tak naprawdę to jest fundusz chroniący rolników, ale no przeciw, przeciwko, przeciwko, dobra słowo, może, przeciwko nieuczciwym firmom. Przeciwko nieuczciwym firmom. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Nie ma już więcej pytań.
Bardzo dziękuję Państwu.
O realizacji kolejnych konkretów dla polskiej wsi informacji udzielał minister rolnictwa i rozwoju wsi Robert Telus. Dziękuję, panie ministrze, dziękuję państwu.
Dziękuję bardzo, dziękuję Państwu bardzo.